Film powstał w celach humorystycznych. Przyszedłem tylko z dobrą nowiną. Czy też grasz w Tibie i szukasz kontentu związanego z tą grą na YouTubie? Masz już dosyć tego, że widzisz ciągle te same kanały, te same twarze, ten sam głos. Jesteś na tyle zdesperowany, że otwierając lodówkę modlisz się tylko, żeby ci nie wyskoczył Maxigashi, Zarakso, Rafczestv czy Crowny? Czas to zmienić. O moi drodzy, czas to kurwa zmienić. U mnie na streamie możesz spotkać dużo profitu,
Woo!
dużo ekspienia.
Damn, boy, he thick!
Robimy pompki, robimy deski, ale nie te tibijskie.
Boy! Boy!
Znaczy te tibijskie też prawie.
That's a thick ass boy! Damn!
Siedzimy, rozmawiamy z ludźmi, jest zabawnie, jest śmiesznie, jest wesoło, dużo ludzi jest. Więc jeżeli szukasz nowej rozrywki, zapraszam Ciebie bardzo serdecznie na Twitcha, na mój kanał, na moje live'y. Dzięki śliczne za uwagę, kochani. I mam nadzieję, że widzimy się na tibijskich szlakach, na streamie. Do zobaczyska.